Jest i piesek. Ostatni materiał. Kilka dni temu nagrałem z demontażu pompki podajnika przy fertygacji. Nie był to chyba zbytnio spektakularnie ciekawy materiał, no ale musimy być konsekwentni i dzisiaj robimy temat z filtrem dyskowym, który też tutaj dzisiaj w materiale będę demontował. Witam Cię, lecimy z tematem. Nie jest to kanał, żeby robić duże zasięgi, tylko żeby tutaj się wspólnie rozwijać, się uczyć. I widzisz, i nie przytrzymałem. Pierwsze zdejmowanie filtra było trudne, bo było mocno zassane. Przed tym jak zacząłem się interesować tą tematyką, to zawsze wydawało mi się, że to jest taka siatka, a tu mamy dyski, słuchaj, tylko mocno spięte. No i zobacz, tutaj mamy możliwość odkręcenia, no i my to zrobimy. W poprzedniej relacji, gdy zdejmowałem pompkę i troszeczkę chciałem ten temat o niej <laughs> poruszyć, no to widzisz, ona pracuje, tutaj wstrzykuje rozpuszczoną pożywkę w mauzerze i ta woda już idzie z tą pożywką, no i filterek miesza i tu już idzie wszystko na plantację. Tutaj pH metry wyłapują, jakie jest pH. No i celem demontażu filtra jest taki, no aby tutaj ta woda, która będzie zamarzać, gdyby była w środku, mogłaby wyczynić szkody, bo po prostu no zwyczajnie po chłopsku no zwiększa swoją objętość, gdy woda zamarza. Tak właśnie z bliska wygląda filtr dyskowy, czyli dyski. Filtr siatkowy, no to jest jak siatka. No i cóż, kręcimy dalej, zdejmujemy. I to, co mnie bardzo martwi, zobacz, ile tu jest piasku. No i wielokrotnie tu w gospodarstwie pompa była zatarta, bo zaciąga piasek. No nie jest to dobra informacja, zobacz. Nie jest to dobra informacja dla mnie. No jako no plantatora, no bo tutaj przecież jest plantacja borówki. Więc tutaj wodę trzeba oszczędzać, bo w chwilach, gdy jest susza, no tej wody może być mniej i tego piasku więcej. No ale taką właśnie pełni funkcję filtr dyskowy, no że ten piasek zatrzymuje, no i nie przedostaje nam się do tych linii kroplujących, które też po czasie potrafią się zapychać, więc filtr jest też bardzo ważny. Pod uprawy, no to tutaj jest mój faworyt, filtr dyskowy z systemem Helix, czyli woda się miesza, no i też jest samoczyszczący. Zajrzymy do środka i przyjrzymy się, czy czymś się różni od tego, który dzisiaj demontowałem. I oczywiście na rynku jest duży asortyment, wybór filtrów dyskowych. Tutaj dużym takim plusem i takim szczególikiem jest klamra, dzięki której też możemy w łatwy sposób dostać się do środka, a nie wszystkie filtry mają taką możliwość.
Zdejmujemy i to, co było na początku odcinka. Czyściutkie, świeżutkie filtry dyskowe. Poczekaj, poczekaj. No i tutaj na spodzie odkręcamy. No i one tutaj właśnie nam czyszczą całą wodę, która idzie ze studni. Różne są studnie, różne są stanowiska, są i widzisz piaskowe, tak jak u mnie, no ale filtr jest niezbędny, jeżeli chcemy mieć y, dobrą, skuteczną fertygację. No bo też i miesza nam to, co nam podaje pompka podanie, bo ona tu wstrzykuje, jak pokazywałem na początku, i to wszystko tutaj też miesza nam całą pożywkę, więc robi podwójną robotę. Wchodzę na kanał Fertygacja dwadzieścia cztery. Ja myślałem, że odcinek o demontażu pompki obejrzy z pięć do dziesięciu osób, pięćset jeden wyświetleń dwa dni temu. Proszę Was tylko jedno, o wyrozumiałość, o to, że sam też się uczę, sam chcę tą wiedzę poszerzać, rozwijać się. O tą cierpliwość do mnie, no że nie zawsze może będzie ciekawie, nie zawsze będę może mistrzem w nagrywaniu, no ale może jeżeli będziemy konsekwentni, tu za jakiś czas y, będzie ciekawiej. Na pewno jeżeli chodzi o temat y, filtrów dyskowych na stronie Fertygacja dwadzieścia cztery, tak samo jak się nazywa kanał Fertygacja dwadzieścia cztery, wchodzisz i tutaj sobie przywijasz, oglądasz pH-metry, o i mamy filtr, pompy, fertygacja. Klikasz i wchodzisz do danego produktu i sobie możesz tu o filtrze poczytać, o filtrze, który jest właśnie szczegółowo opisany, wszystkie szczegóły, no cała ta wiedza. Bardzo się cieszę. No i słuchajcie, tak będziemy małymi kroczkami tutaj rozwijać. Wcale nie musisz subskrybować, tylko pamiętać po prostu nazwę i co jakiś czas odwiedzać Fertygację dwadzieścia cztery i nie tylko na YouTubie. Pozdrawiam Was. No i jeżeli chodzi o temat filtrów, no to już odcinek chyba coś nagrywałem. Coś tu w lato jest. Miesiąc temu sto dziewięćdziesiąt sześć osób obejrzało. To też jest bardzo ładny wynik. Pozdrawiam. No i widzimy się w następnym materiale. A co będzie? Już mam pomysł i będzie... Mam cel, żeby każdy następny <laughs> odcinek był ciekawszy i lepszy. No wtedy i wszystko będzie się pięknie rozwijać. Do następnego. Hej! No a jeżeli masz pytania, to też jest numer kontaktowy, wszystkie produkty, asortyment, też można sobie zatrzymać odcinek i się ze mną skontaktować.